Samsung Galaxy Ace cztery to atrakcyjny smartfon ze średniej półki. Wyróżnia się ekranem w technologii AMOLED oraz zgrabną obudową wykonaną z bardzo dobrej jakości materiałów. Klasycznie dla serii Galaxy pod ekranem mamy fizyczny przycisk Home oraz dotykowe wróć i opcje. Pod spodnią pokrywą znajdują się wymienny akumulator i gniazda karty micro SIM oraz microSD o maksymalnej pojemności sześćdziesiąt cztery gigabajty. Wyświetlacz Samsunga Galaxy Ace cztery ma wielkość cztery i trzy dziesiąte cala i rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Istotnym atutem jest, że wykonano go w technologii AMOLED, organicznych diod, które świecą własnym światłem. Dzięki temu oferuje doskonały kontrast, szerokie kąty widzenia i głęboką czerń. Czterordzeniowy procesor o taktowaniu jeden i dwa gigaherca oraz jeden gigabajt RAM zapewniają płynną pracę systemu i umożliwiają uruchamianie większości gier. Na dane mamy wbudowane osiem gigabajtów pamięci. Ważną zaletą tego modelu jest także obsługa szybkiego internetu mobilnego w standardzie L T E. To mocno podnosi korzystanie z zasobów sieci, zarówno rozbudowanych stron internetowych, jak i serwisów streamujących muzykę i filmy. Aparat fotograficzny o matrycy pięć megapikseli wsparty jest diodą doświetlającą. Fotografowanie ułatwiają liczne tryby, takie jak panorama i tryb nocny. Filmy można nagrywać w rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. Samsung Galaxy Ace cztery pracuje pod kontrolą systemu operacyjnego Android cztery cztery KitKat z nakładką Samsunga TouchWiz. Korzystając z aplikacji Start, zamieniamy ekran blokady w wygodne centrum sterowania, dające szybki dostęp do najważniejszych funkcji Ace'a. Ich listę możemy oczywiście dostosować do naszych potrzeb. Bazę aplikacji łatwo rozbudujemy, korzystając ze sklepów Samsung Apps i Google Play. Klienci T-Mobile mogą ponadto za darmo przez trzydzieści dni testować serwisy z aplikacji MyBox, a następnie używać ich w atrakcyjnym abonamencie. Są tu między innymi audiobooki, streamingi muzyki, filmy i gry. Kierowcy szczególnie docenią nawigację NaviExpert, która ma na bieżąco uaktualniane mapy i ostrzega o utrudnieniach oraz kontrolach drogowych. Ciekawym nowym zastosowaniem dla smartfonów jest przesyłanie zdjęć z aplikacji ZoomMe na specjalny ekran, który możemy kupić w salonach T-Mobile i postawić na przykład w rodzinnym salonie. Bliscy i znajomi mogą wysyłać na ekran ZoomMe zdjęcia wykonane podczas swoich wojaży lub codziennych czynności. To wspaniały sposób zacieśnienia relacji. Galaxy Ace cztery L T E to praktyczny smartfon, który w atrakcyjnej cenie oferuje bardzo wysoką jakość wykonania, dobre parametry i świetny ekran. To świetny wybór dla osób, które pragną mieć porządny telefon z wszystkimi multimedialnymi funkcjami, ale nie chcą wydawać na niego majątku.